Cześć wszystkim, z tej strony Halibut i w dzisiejszym odcinku będziemy grali w Brawl Stars. Tak, mam dopiero 16 pucharków i akurat wybrałem sobie Nitę. Jeszcze gram na zbiorach klejnotów, co za chwilę się zmieni. Zostawcie łapencję pod tym filmem, no i zapraszam do oglądania. No i tak właśnie się wygrywa grę. Dokładnie takim sposobem można wygrać grę w Brawl Stars, jakbyście nie wiedzieli. Dostajemy oczywiście plus 8 pucharków oraz gwiezdny żeton. Jeżeli zdobędziemy 10 gwiezdnych żetonów, to będziemy mogli otworzyć tego o tutaj Big Boxa. A poza tym zróbmy sobie opening i otwórzmy tę skrzyneczkę. Dosyć ciekawe, co będzie w tej skrzyneczce za 20. Niestety nic. Niedługo będzie kod. Mam nadzieję, że subskrybujecie mój kanał. Naprawdę jest on dosyć fajny. Tylko sobie jeszcze zobaczę. Jeszcze nie ma tego. Doszedł do jakiegoś klubu. Jakiego klubu bym mógłbym dojść? Rogale, rogale. Wpisałem byle jaki klub. Jakiś, o, 45 członków, to dosyć dużo. No i... A, muszę mieć 200 pucharków tutaj niestety. Chociaż na dole ma 74 jakiś Wiktor. Dobra, nie wnikam, o co chodziło. Po prostu